25 maj 2014 roku dostajecie się do Parlamentu Europejskiego. Jest to chyba po raz pierwszy w historii tzw. Wolnej Polski, że partia prawicowa dochodzi do władzy. Z drugiej strony ostatni dyktator PRL-u umiera.
No, z tym dojściem do władzy to jeszcze za dużo powiedziane, bo to dopiero pierwszy krok, ale rzeczywiście udało się rozbić ten beton okrągłostołowy, który ustalił, że polska prawica do władzy nigdy nie dojdzie i przez 25 lat niestety się tak działo, że wymieniały się te partie, ale wszystkie jednak wyrastały z tego samego korzenia ustalonego przez generała Kiszczaka i jego agentów przy okrągłym stole. Tu rzeczywiście przełamaliśmy w jakimś stopniu ten monopol. Szkoda, że to nie były wybory do Parlamentu Polskiego, ale one są za półtora roku, więc mamy nadzieję, że uda nam się ten kolejny krok zrobić. Nie wydaliśmy wiele na kampanię, pieniądze pochodziły tylko od naszych sympatyków, od naszych członków, którzy się zaangażowali w tą kampanię, a przypomnę, że partie parlamentarne wydały po kilka, o ile nie kilkanaście milionów na tą kampanię, one tyle rocznie uzyskują, a my nie uzyskujemy z budżetu państwa ani złotówki. W związku z tym trzeba się cieszyć z tego wyniku, choć mógłby on być rzeczywiście sporo lepszy. Mamy nadzieję, że w następnych wyborach, które się zbliżają, najpierw samorządowe, a później wybory do Parlamentu Polskiego, będzie już zdecydowanie lepiej, powinny być wyniki dwucyfrowe i rzeczywiście ten beton uda nam się rozbić na tyle, żeby zawiązać jakąś koalicję wyborczą, koalicję rządową. Jeśli chodzi o śmierć generała, no to w dobrym smaku prawicy jest to, aby o zmarłych mówić dobrze albo wcale. Ciężko tutaj coś powiedzieć dobrego, więc data ta 25 maja to jest także data zabicia rotmistrza Pileckiego, prawdziwego polskiego bohatera, który walczył z tym czerwonym okupantem od samego początku, który okupował Polskę od lat 40. po wojnie. Więc myślę, że ta data powinna być dla Polaków bliższa z powodu właśnie, tak jak powiedziałem, wybitnego Polaka, rotmistrza Pileckiego, niż pamięci o takiej postaci, którą trzeba jak najszybciej wymazać z kart historii, jak generał Jaruzelski.